Witam kochani, witam ponownie, tu Wasza Miss Racja. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak wpływa otaczający nas świat na nas samych. Ale zanim przejdę do tego tematu, chciałabym się tym, którzy jeszcze mnie nie znają, przedstawić. Nazywam się Ewa Kotlińska, jestem mówcą motywacyjnym. Moim zadaniem tutaj, moją intencją jest wprowadzenie normalnej rozmowy do nienormalnego świata. Czyli nie możemy rozmawiać teraz ze sobą razem i nie wiadomo komu ufać, a ja będę właśnie takie rozmowy promować, ponieważ uważam, że rozmowa leczy i dobra rozmowa jest w ogóle lekiem na całe zło. Więc zapraszam serdecznie. Temat świat otaczający i jego wpływ na nasze samopoczucie. Więc moi drodzy, ja poruszam tutaj absolutnie wszystkie tematy, które sama obserwuję i mam jakieś spostrzeżenia, które chciałabym się, którymi chciałabym się podzielić. No ale teraz bez wielkiego wstępu, słuchajcie, każdy dorosły wie, jak dzieciom mówimy lub próbujemy zrobić wszystko, żeby one miały dobre towarzystwo. Nie zawsze nam się to udaje. Jednym udaje się to lepiej, drugim gorzej. Niemniej jednak, jako dorośli patrzący na młodzież, która, nie wiem, robi rzeczy takie jak wystawanie na przykład pod blokiem. Jednak ja wystawałam pod blokiem i nic mi się nie stało, także ja nie chcę powiedzieć, że tutaj jest coś gorszego lub coś lepszego, ale jak my dorośli bardzo mamy parcie na to, w jakim świecie są nasze dzieci, w kim one się otaczają. No i tutaj nic nie ma złego. Ale słuchajcie, dlaczego my zapominamy o tym wszystkim, o tych cudownych mądrościach, jeśli to chodzi o nas samych? Więc z nami jest dokładnie tak samo, tylko niestety my już nie mamy takich rodziców, którzy mają nad nami władzę i mogą nam powiedzieć, co ty wyprawiasz, bo my, wydaje nam się, że zjedliśmy wszystkie rozumy, że my możemy dyrygować innymi, ale właśnie zapomnieliśmy o sobie. No i teraz jest w Polsce taka sytuacja, jaka jest. Zresztą na świecie ona jest bardzo dziwna, niemniej jednak w Polsce jest jeszcze dziwniejsza, bo dlaczego nie? Zawsze się tym wyróżniamy. I słuchajcie, mamy tam różne spory. Różne spory i teraz tak. Są osoby, które oglądają telewizję. E, nawet jak mamy swój rozum, oglądając tą telewizję, nie mając żadnych zajęć innych, nie ma mocnych, żeby ta telewizja na nas nie wpłynęła. Ale tutaj nie odkryłam Ameryki w konserwie, prawda? Ale słuchajcie, dlaczego my dorośli to oglądamy? Jedni mówią, że chcemy wiedzieć, co się dzieje na świecie, inni, że no nie można żyć w nieświadomości. Ale zaraz to samo mówią, na ten sam temat mówią, że to są kłamstwa, że tam nie ma prawdy, że nam robią sieczkę z mózgu. Więc to też słucha młodzież. To, co my dorośli mówimy. I trochę może się okazać, że sami sobie zaprzeczamy, prawda? A ja dzisiaj mówię o tym, jak ten świat wpływa na nas, na wszystkich, słuchajcie. Od małego dziecka, które ma otoczenie mamy, taty lub mamy lub taty lub babci. No w każdym razie to jedno najbliższe otoczenie na niego oddziaływuje. Ale my myślimy, to jest dziecko, to ono nic nie rozumie. To też nie jest prawdą. Dzieci rozumieją wszystko. Ale to nie ten odcinek o tym. No i teraz tak. Jesteśmy w Polsce. Jazda autem w Polsce. Ja uważam przepisy ruchu drogowego za jedne z najmądrzejszych przepisów. To znaczy dla mnie to są najmądrzejsze przepisy, bo jeśli ich przestrzegamy, to naprawdę powinno być dobrze. Tylko my, ludzie, dziwnie się zachowujemy i z jakiegoś powodu zawsze chcemy je łamać, a już zwłaszcza w Polsce. No i dzisiaj miałam tutaj taką rozmowę, ponieważ dzisiaj e, musiałam trochę pojeździć autem i e, siedziała obok mnie osoba, która mówi po polsku i właśnie zwróciłyśmy na to uwagę, że ona do mnie mówiła, nisko latające papugi. <laughs> Ona, słuchajcie, do mnie mówiła właśnie o tym, że jak ona jedzie rowerem i auto ją przypuści, to ona temu komuś macha i ona mówi, że wiesz, nieraz ten z tyłu nawet, który siedzi, mi odmachuje. No słuchajcie, czy jest to świat fajniejszy od tego, który jest na przykład w Polsce, który polega tylko na trąbieniu i mówieniu bardzo brzydkich słów? Pewnie, że tam frustracja jest wielka, ale ja zawsze mówię, zaczynajmy od siebie. Jeśli chcemy robić zmiany, zaczynajmy od siebie. I ja rozumiem, bo jak jestem w Polsce, mam to jakby wyssane z mlekiem matki, że po prostu jadę w aucie i się robię agresywna, bo to jest tam normalne. Ale to nie jest miłe dla nas wszystkich i nie jest miłe i przepraszam Cię, Felicja, ale tak krzyczeć nie możesz do ucha, bo ja tu mam słuchawki, wiesz? Nie krzycz, dobra? Więc słuchajcie, to oddziaływuje na nas wszystkich, oddziaływuje na nas, na naszą psychikę, na, na to, jak my się czujemy w naszym, w waszym kraju, bo ja akurat mam już tylko obywatelstwo holenderskie. Więc słuchajcie, czemu tam cały czas jest tak, że chcemy coś od kogoś, zawsze chcemy od kogoś, ale nigdy nie wymagamy od samych siebie. Tego ja nie rozumiem. No i tak, ta jazda autem, prawda? No nawet jeździ jakaś pani starsza, no i pomyliło jej się, tak? No to zamiast za nią wolno pojechać, powiedzieć, dobra, dobra, spokojnie, to tak, nie dość, że się ona denerwuje w tym aucie, bo coś źle zrobiła, to jeszcze wszyscy na nią trąbią. Bez sensu. Stres, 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 ale My widocznie lubimy ten stres i bez niego żyć nie możemy. Ale są osoby, które tego stresu już nie chcą i są tego świadome, że go nie chcą, więc słuchajcie, ja tutaj będę mówiła Wam pozytywnie, jak to zrobić i będę zwracała uwagę na te rzeczy właśnie, które wydają mi się, że są praktycznie żadnym kosztem do osiągnięcia. I to jest właśnie taka moja, taki, taki mój talent, że ja widzę rzeczy, które bez kosztów można poprawić. Kolejną rzeczą. Ehm, teraz chciałabym porównać, kolejną rzeczą, jaką chciałabym powiedzieć, chciałabym porównać mój dzisiejszy spacer po y, Amsterdamie. Słuchajcie, Amsterdam nie jest jednolity. Ja dzisiaj byłam w takim miejscu Amsterdamu, które e, zaraz zapostuję też na moim e, Facebooku e, i na moim Instagramie jako stories, czyli ci, którzy jeszcze mnie tam nie śledzą, zapraszam serdecznie, bo będziecie też mogli widzieć te, ten, ten związek, o czym ja nieraz rozmawiam. Byłam w takim miejscu, gdzie ja wybrałam sama, że tam pójdę. I tutaj też możemy mówić o wyborach. Właśnie gdzie my pójdziemy? Czy my pójdziemy pooglądać telewizję? Czy my pójdziemy na protest, który w Polsce jest? Czy my pójdziemy po prostu do parku, gdzie jest spokój? I na przykład tutaj w parkach wiemy, gdzie się chodzi z psami na smyczy, gdzie, gdzie można psy puścić luźno, ponieważ tutaj, gdzie się puszcza luźno, są takie psy, które potrafią to robić, które potrafią chodzić bez tej smyczy i się nie atakują. Więc to jest bardzo przyjemne, jak jest tyle psów, różnych właścicieli i oni się akceptują. I wiecie, i to ja sobie właśnie wtedy myślę, że jaki właściciel, taki pies. <laughs> No więc moje są trochę szczekające, ale no jeszcze nie atakujące, więc je uczę. Na pewno ma to jakieś podłoże też związane ze mną. No i teraz ten wybór, słuchajcie, jeśli... Jezu, jak u mnie się ciemno zrobiło, ale się późno wzięłam za to gadanie do Was. Słuchajcie, jeśli mamy wybór, to bardzo Was proszę, korzystajmy e, z niego i wybierajmy świadomie to, dokąd jedziemy. Czy jedziemy autobusem, czy jedziemy tramwajem, czy jedziemy autem, czy jedziemy rowerem i dokąd jedziemy. Ja dzisiaj wybrałam bardzo krótki odcinek, chociaż miałam pojechać dalej, ale wybrałam bardzo krótki odcinek celowo, ponieważ nie chciałam oglądać zamkniętych sklepów, bo to mnie przytłacza. I świadomie wybrałam drogę, którą dojadę do tego lasu amsterdamskiego, nad kanał, nie nad kanał, słuchajcie, na, na tor wyścigowy, taki znany międzynarodowy tor wyścigowy kajakowy. Jego można zobaczyć też na tym właśnie Instagramie i moim Facebooku, my name, Miss Racja lub Ewa Kotlińska. Znajdziecie mnie.
I wiecie co? I tamci ludzie, i to było piękne, świeciło słońce, tor jest wyścigowy bardzo duży. Z jednej strony było słońce, z drugiej nie, więc automatycznie osoby wszystkie spacerowały po stronie słonecznej, bo jak jest wszędzie słońce, to chodzimy wokoło, bo tam wokoło jest chyba z pięć kilometrów. Ale tu chodzimy w jedną stronę, czyli po tej słonecznej. I słuchajcie, tutaj widać wszystkich. Koleżanki po siedemdziesiątce, koleżanki po pięćdziesiątce, wszystkie. Na przykład siedziały takie panie na ławce i akurat ja mam to szczęście, że rozumiem. I tak jedna siedziała ze swoim plecaczkiem, druga ze swoim plecaczkiem, każda z tego plecaczka miała coś, a przed tym miały kubeczek papierowy. I ten kubeczek papierowy, słuchajcie, służył na pewno do popijania czegoś dobrego, ale siedziały sobie tam i mówiły do siebie. I tak, jedna do drugiej mówi, ty słuchaj, no możemy tutaj jeszcze posiedzieć i poskanować te fajne tyłki męskie. <laughs> Wiecie, i takie rozmowy po prostu dorosłych kobiet. Więc słuchajcie, to jest miłe coś takiego słyszeć. Przynajmniej dla mnie, bo one są wesołe, one sobie ten czas zapełniły i nie siedzą narzekając na to, co je boli, tylko wzięły sobie po flaszce wina najprawdopodobniej, żeby nie wydawać kasy, bo i tak nie ma gdzie. Usiadły sobie na ławce i sobie skanowały męskie tyłki. No kurde, zajęcie rewelacyjne, prawda? A nie były najmłodsze, były starsze ode mnie na pewno, czyli po pięćdziesiątce dobrze. I słuchajcie, kolejna e, miła rzecz. Gdzie idzie dwóch panów, homoseksualistów, którzy, tutaj to jest absolutnie normalne, którzy nie afiszują się ze swoim homoseksualizmem, ale to po prostu widać, że, że, że oni tacy są. Idą sobie, rozmawiają, nikt im nie dokucza, słuchajcie. Kolejna osoba, którą mijam na ławce, słuchajcie, też ludzie tak z pięćdziesiąt sześć lat, e, przyjechali jednym rowerem, ona sobie siedzi, słuchajcie, e, na ławeczce, on leży na jej kolanach, ma taką strasznie wielką czuprynę z tych włosów kręconych, czarnych, pomiędzy siwych, no w ogóle u nas w Polsce było, że jest niezadbany, no ale dobra, niech on sobie będzie niezadbany, ale on leży na tych kolanach tej swojej kobiety głową, ona go mizia po tej czuprynie, słuchajcie, on ma nogi wysoko nad tym rowerem na oparciu ławki. No i słuchajcie, ja tam sobie spaceruję z moim dzieckiem, z moimi psami. I takie jest słowo tu w Holandii, którego nie ma w słowniku e, polskim odpowiednika. I ja robię po prostu chenitę. Chenitę życzę wszystkim. Chenitę to jest coś pozytywnego, coś, co się czuje, coś, co się odczuwa. I słuchajcie, to jest piękne. E, chenitę robiłam dzisiaj właśnie z tego świata, który mnie otaczał, czego Wam również życzę. Wybierajcie, bo ten wybór macie i on nie kosztuje nic. Wybierajcie, gdzie idziecie, z kim idziecie, Czy się spotykacie z kimś, czy idziecie sami, bo tam też było dużo osób, które spacerują sami, e, samemu, wiecie, mają buty założone takie do chodzenia i mają tempo, e, nie mają kijków, nikt nie jest ubrany tak, że po prostu musi mieć od razu najlepsze e, wszystkie ciuchy, więc jest po prostu normalność i taki czas, taka radość czasu, który sami wypełniamy dla siebie, czyli nie robimy tutaj, e, tam są ludzie i bogaci, i biedni, to nie jest tak, że tam to tylko chodzą tacy albo tacy, nie. Tam po prostu chodzą wszyscy, bo ten kawałek ziemi jest dla wszystkich. I to było dla mnie bardzo miłe. Widziałam tam młode dzieci, które ćwiczyły, bardzo młodziutkie. I wiecie co? I tak sobie pomyślałam, kurde, ta pandemia, trochę słońca, plecaczek z winkiem i świat jest nasz. Więc słuchajcie, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Mam nadzieję, że dzisiaj skorzystaliście z tego odcinka i Was zainspirowałam tym, że naprawdę można, można, można być pozytywnym, pomimo tego, że oświetlenie u mnie tutaj jest fatalne dzisiaj, no ale trudno. Nie miałam wcześniej dla Was czasu, bo zbierałam dla Was informacje. No i teraz jest jak jest. Ale jak już mi się uda ten YouTube rozkręcić, to na pewno kupię sobie takie lampy, żebyśmy mogli siebie lepiej widzieć. Całe szczęście, że się na razie słyszymy. Więc ja praję dalej z moim challenge'em i zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia jutro. Pa!